Ja się z tobą przyliżę. Ja ci dziurkę wyliżę. Ja się z tobą przyliżę. Ja się z tobą przyliżę. Narkotykowy świrze, ja ci dziurkę wyliżę i w kakao wliżę. Ja się z tobą przyliżę. Na parkiecie w klubie ja ci cycki rozbujam, ty poświrowany czubie. Ja się z tobą przyliżę. Narkotykowy świrze, ja ci dziurkę wyliżę i w kakao wliżę. Ja się z tobą przyliżę. Na parkiecie w klubie ja ci cycki rozbujam, ty poświrowany czubie. Ja z typiarą już się liżę, ona mówi och ty świrze, chcecie mieć wywyże złotko, chodź tu do mnie ty idiotko. Jesteś słodko fajna dziurka, rucham szybciej niż wiewiórka. Jesteś sama, ja to czuję, nikt ci w pipie nie parkuje. Czuję zapach twojej cipy, jest umyta, nie ma lipy. Język lata w tom i w tom, po pisisku liżę ją. Loto jak jebany dron, mów mi kurwa szybki John. Jest naćpana i lizana, ładnie kurwa jest nagrzana. Ja się z tobą przyliżę, narkotykowy świrze, ja ci dziurkę wyliżę i w kakao wliżę. Ja się z tobą przyliżę, na parkiecie w klubie ja ci cycki rozbujam, ty poświrowany czubie. Ja się z tobą przyliżę, narkotykowy świrze, ja ci dziurkę wyliżę i w kakao wliżę. Ja się z tobą przyliżę, na parkiecie w klubie ja ci cycki rozbujam, ty poświrowany czubie. Co wypijesz trzy wojaki, czy do nosa Kawasaki? Śnieżno-białe na pobudkę, z cycków będę lizał wódkę. Fajnie, że się nie krępujesz i nasieniem się smarujesz. Zrób se z tego na noc maskę, jak za mało ciągnij laskę. Och ty zdziro, pięknie tańczysz, jeszcze piękniej chuja marszczysz. Masz w sobie różne talenty, będę słał ci komplementy. Zasługujesz na kochasia, na wojaka i harnasia, na iPhone'a i obrączkę, za to, że go bierzesz w rączkę. Ja się z tobą przyliżę, narkotykowy świrze, ja ci dziurkę wyliżę i w kakao wliżę. Ja się z tobą przyliżę, na parkiecie w klubie ja ci cycki rozbujam, ty poświrowany czubie. Ja się z tobą przyliżę, narkotykowy świrze, ja ci dziurkę wyliżę i w kakao wliżę. Ja się z tobą przyliżę, na parkiecie w klubie ja ci cycki rozbujam, ty poświrowany czubie.
Kocham cię moja królewno, będę rąbał cię jak drewno, aż polecą kurwa wióry, zaliczymy wszystkie dziury. Lecim ostro mega tango, jaja wielkie niczym mango. Chcesz wyciskać mango soki, dobrze podejmujesz kroki. Chuj szeroki jak ława, za to należą się brawa. Chcesz się ruchać, no to dali, bo mi chuja dziś rozwali. Jestem kurwa pojebany i na seks zajarany. Jakie plany, klub i łóżko, potrzyj kulę moja wróżko. Ja się z tobą przyliżę, narkotykowy świrze, ja ci dziurkę wyliżę i w kakao wliżę. Ja się z tobą przyliżę, na parkiecie w klubie, ja ci cycki rozbujam, ty poświrowany czubie. Ja się z tobą przyliżę, narkotykowy świrze, ja ci dziurkę wyliżę i w kakao wliżę. Ja się z tobą przyliżę, na parkiecie w klubie, ja ci cycki rozbujam, ty poświrowany czubie.